Cześć! Witam Was serdecznie, w końcu mogę to powiedzieć, na naszym kanale na YouTube. Bardzo długo się do tego zbieraliśmy, ale w końcu nadszedł ten dzień, kiedy stwierdziliśmy, że to jest ten moment, to jest ten czas, więc zaczynamy nagrywać również na YouTube i nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że mogę do Was mówić w taki normalny sposób, bo na TikToku niestety trzeba mówić bardzo szybko, bo jest bardzo ograniczony czas, a jak sami wiecie, przy niektórych grach planszowych nie da się opowiedzieć jej w minutę, więc tam naprawdę tempo było bardzo, bardzo szybkie i nie mogłam też powiedzieć wszystkiego oraz pokazać wszystkiego, więc bardzo ogromnie się cieszę, że tutaj będę miała na to więcej czasu i będę mogła Wam powiedzieć o tym, o czym będę chciała, bez żadnego takiego z tyłu głowy tekstu szybciej, szybciej, szybciej. Jeśli nie znacie N B Games z TikToka czy Instagrama, bo tam właśnie do tej pory działaliśmy, to może kilka słów właśnie o nas. Jesteśmy dwuosobową ekipą, z czego ja jestem tą osobą, która częściej występuje przed kamerą, dodaje różne zdjęcia i tego typu sprawy. Drugą osobą jest oczywiście Bartek, który bardziej ogarnia rzeczy poza kamerą, czyli wszelkie instrukcje, razem gramy w gry, razem ogarniamy te gry, wszystko razem robimy poza kamerami, ale przed kamerą jestem głównie ja, bo po prostu <laughs> tak się podzieliliśmy i tak to wygląda. Będzie nam bardzo miło, jeśli zostawicie subskrypcję, żeby być na bieżąco, oraz łapkę w górę, bo jest to mega fajna motywacja do dalszego tworzenia. Szczególnie na początku coś takiego jest bardzo, bardzo ważne dla każdego twórcy, także zachęcam. No i lecimy już z pierwszym filmikiem, a dzisiaj zaplanowaliśmy dla Was omówić oraz pokazać, jak wygląda rozgrywka w grę Glen More. Zanim zacznę omawiać, jak wygląda rozgrywka, najpierw spróbuję Wam nakreślić, o czym ta gra tak właściwie jest, co będziemy w niej robić i na czym ona polega. Gra Glen More to przedział czasowy od późnego średniowiecza aż do dziewiętnastego wieku, a wcielamy się w niej w naczelników szkockich klanów, którzy chcą powiększać swoje włości, rozbudowywać tereny oraz oczywiście otrzymywać jak najwięcej bogactwa. Gra ta ma naprawdę oryginalną mechanikę, zupełnie inną niż gry, w które graliśmy do tej pory. I bardzo ważne jest tutaj, żeby podejmować odpowiednie decyzje w odpowiednim czasie. Na koniec gry osoba, która ma więcej kafelków różnych terenów niż inne osoby, dostaje punkty ujemne, także trzeba uważać i nie zbierać wszystkiego jak leci, tylko faktycznie te tereny, które będą nam potrzebne i które jak najbardziej pozwolą nam rozbudować nasze terytoria. Na każdym kafelku w lewym górnym rogu znajduje się jego koszt. Poniżej efekt jednorazowy, który gracz rozpatruje w momencie wyłożenia kafelku do swoich włości, oraz w prawym dolnym rogu korzyść, która jest zdobywana za każdym razem, kiedy kafelek jest aktywowany. Na planszy znajdziemy również kafelki postaci, dzięki którym zdobywamy znaczniki klanów i możemy je umieścić na odpowiednim miejscu, wybranym oczywiście przez nas na planszy klanu. Za ostatnim graczem zawsze musi się znajdować jedno puste miejsce, a kolejność graczy nie jest stała. Pierwszym graczem zostaje zawsze ta osoba, która stoi ostatnia na torze kafelku.
Kafelków. Możemy wybrać jeden dowolny kafelek ze wszystkich dostępnych na torze. Umieszczamy na nim naszego szkota, a następnie pobieramy kafelek do naszych włości. Dokładamy następny kafelek z ery A, dokładnie w taki sposób, aby zachować jedno wolne miejsce odstępu od ostatniego gracza. Dobrany przez fioletowego gracza kafelek w momencie aktywacji będzie produkował mu jęczmień. Możemy go wyłożyć tylko i wyłącznie w takim miejscu, aby co najmniej jednym bokiem sąsiadował z polem, na którym jest szkot. Pamiętajmy też o zachowaniu biegu rzeki, którego nie możemy przerwać. Dołożony kafelek natychmiast się aktywuje oraz aktywuje wszystkie wokół wyłożone kafelki, nawet te po skosie. W tym momencie graczem ostatnim jest gracz żółty, więc to on właśnie wykonuje swój ruch. Pobiera wybrany kafelek i umieszcza go w swoich włościach. No i oczywiście wykładamy brakujący kafelek. W przypadku rozgrywki dla dwóch oraz trzech graczy możemy zagrać opcjonalnie z kością, która pełni funkcję wirtualnego gracza oraz skraca rozgrywkę. Wyrzucona przez kość cyfra to numer kafelka, który zostaje wycofany z gry. Jeśli w tym przypadku kość wylosowałaby nam cyfrę trzy, przechodzimy aż na trzeci z dostępnych kafelków, a pierwszy z nich, jako że został pominięty przez wszystkich graczy, również zostaje usunięty z gry. W grze dostępne są również kafelki, które pozwalają nam pozyskać karty miejsc historycznych. Dokładamy oczywiście taki kafelek do naszych włości zgodnie z zasadami oraz pobieramy kartę miejsca historycznego, która da nam dodatkowe bonusy. W tym przypadku są to lochy lochy i pozwalają nam pozyskać dwa dowolne surowce, które bierzemy z banku surowców i kładziemy je na odpowiednim kafelku. W momencie, kiedy wykładamy ostatni kafelek z danego stosu, rozpoczyna się punktowanie. Zawsze rozpatrujemy przewagę nad graczem, który ma najmniej danych elementów. A pod uwagę bierzemy liczbę pionków szkotów na kafelku zamku. W tym przypadku gracz żółty ma przewagę jednego szkota, liczbę przewagi kart miejsc historycznych, w tym przypadku również żółty gracz ma przewagę jednej karty, liczbę beczek whisky, gdzie fioletowy gracz ma przewagę jednej beczki oraz liczbę kafelków postaci. W tej rundzie niestety żaden z graczy nie pozyskał żadnej karty postaci, więc oboje dostają za to zero punktów. Zgodnie z obliczoną różnicą odpowiednią ilość punktów zwycięstwa dostaje dany gracz. Na początku gry, kiedy na planszy klanów nie ma jeszcze żadnego znacznika, koszt drogi liczymy od obszaru startowego. Jeśli w trakcie gry potrzebujemy któregoś z surowców, to możemy go kupić lub jeśli mamy czegoś za dużo, możemy to po prostu sprzedać na rynku. Jeśli chcielibyśmy coś sprzedać, odkładamy dany surowiec do banku surowców i bierzemy pierwszy z prawej stos monet. W tym przypadku za sprzedaż drewna otrzymujemy tylko jedną monetę, a nikt więcej, dopóki ktoś nie kupi drewna, nie będzie mógł już go sprzedać. Erę A, B oraz C gramy do końca, a erę D gramy do momentu, aż wyciągniemy kafelek końca świata. W momencie, kiedy ostatni gracz minie albo stanie na tym kafelku, wtedy rozpoczynamy punktowanie końcowe.
Przy punktowaniu końcowym oprócz standardowego punktowania
Gracze porównują rozmiary swoich włości. Zawsze bazową ilością są włości, które mają najmniejszą ilość kafelków i do tego porównują się inni gracze. Za każdy kafelek ponad liczbę kafelków w najmniejszych włościach gracz traci trzy punkty zwycięstwa. Gracze otrzymują również po jednym punkcie zwycięstwa za każdą monetę oraz doliczają punkty zwycięstwa z miejsc historycznych.
w grze znajdziemy również osiem kronik, które rozszerzają podstawową rozgrywkę, zmieniają zasady oraz wprowadzają nowe elementy do gry.
Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i powiem Wam, że nie sądziłam, że będę tak się stresować, ale jednak nagrywanie na YouTube to troszkę inna sprawa niż nagrywanie na TikToku czy na Instagramie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o grze Glen More, czy już graliście, czy chcielibyście zagrać. Dajcie znać, co w ogóle sądzicie o tym filmiku i czy jest spoko, co powinniśmy zmienić, co powinniśmy ulepszyć i tak dalej, bo wszelkie opinie naprawdę będą brane pod uwagę i bardzo za nie dziękujemy już z góry, bo tak jak mówiłam, jest to nasz pierwszy filmik, więc dużo, dużo pracy przed nami, ale mam nadzieję, że jakoś dało się to oglądać i wytrwaliście ze mną do końca. Przy okazji chciałam Was zaprosić na nasze pozostałe social media, czyli Instagram, TikTok oraz Facebook. Jak będziecie mieli chwilę, to kliknijcie tam również lajka, obserwację. Będzie nam bardzo miło. No i co? Widzimy się w następnym filmiku, który mam nadzieję będzie już niedługo. Trzymajcie się, udanych rozgrywek. Pa, pa!